Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na kanale. Dzisiaj jest z gry Battlefield pięć i dzisiaj omówimy sobie jeden z karabinów y, powtarzalnych w tej grze. To nie jest tak, że Battlefield pięć jest całkowicie grą złą, która do niczego się nie nadaje i jest, y, można powiedzieć, bardzo, bardzo słaba. Nie, to jest gra, która po prostu, y, można powiedzieć, jej potencjał nie został w pełni wykorzystany i najlepiej to widać chyba na K trzydzieści jeden łamane na czterdzieści trzy. Jest to broń, która w grach pojawia się niesamowicie rzadko, a jest to spowodowane przede wszystkim tym, że jest to broń szwajcarska, więc ona w grach się nie pojawia, ponieważ Szwajcaria nie brała udziału w konfliktach takich jak pierwsza wojna światowa, jak druga wojna światowa, prawie już w ogóle nie brała udziału w konfliktach, więc po prostu ta broń się nie pojawiała. K trzydzieści jeden łamane na czterdzieści trzy to jest wersja snajperska karabinku K trzydzieści jeden, który natomiast jest wersją karabinu Schmidt-Rubin, którego prototyp powstał w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku, natomiast w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym rozpoczęto produkcję i różne egzemplarze produkowano do roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego, więc przez naprawdę, naprawdę długi okres czasu. Broń jest efektem współpracy pułkownika Schmidta z Edwardem Rubinem. Pułkownik Schmidt stworzył karabin, natomiast Edward Rubin zaprojektował nabój. Jest to nabój siedem i pół na pięćdziesiąt pięć milimetrów Swiss, czyli szwajcarski. Jeśli chodzi o sam karabin, to był to karabin naprawdę, naprawdę nowoczesny. W wersji z tysiąc osiemset osiemdziesiątego dziewiątego roku był wyposażony w dwunastonabojowy odłączany magazynek pudełkowy, czyli niespotykany typ magazynka. Wtedy zazwyczaj magazynki pudełkowe ładowało się z łódki. Tu również była taka możliwość, ale ten magazynek można było normalnie również odłączyć i załadować kolejny magazynek. Jeśli chcieliśmy ładować z łódek, to wykorzystywaliśmy sześcionabojowe tekturowe łódki, czyli dwie łódki wchodziły do jednego, do jednego magazynka po wystrzelaniu wszystkich naboi. W wersji tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt sześć łamane na jedenaście były te magazynki już sześcionabojowe, czyli nieco mniejsze, ale tak większe niż w większości o jeden nabój, chociaż na przykład Włosi mieli też sześć naboi, yy, tak większe niż większość yy, magazynków w karabinach powtarzalnych właśnie o ten jeden nabój. To może mieć znaczenie niekiedy. Jeśli natomiast chodzi o zasięg maksymalny, to jest dwa tysiące metrów, czyli dla karabinu powtarzalnego raczej standardowy. Karabin K trzydzieści jeden łamane na czterdzieści trzy, który pojawia się w grze Battlefield pięć, jest typowo karabinem snajperskim. On został stworzony w oparciu o karabinek K trzydzieści jeden, który był produkowany od tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku. Wyprodukowano go w ilości pięciuset osiemdziesięciu dwóch dwustu trzydziestu sztuk. Wersja snajperska była no już wersją specjalistyczną, wyposażoną w przyrządy optyczne. W, w grze Battlefield pięć da się również celować z zwykłych przyrządów mechanicznych. I ja właśnie tak celuję zazwyczaj w tej grze. Mi się wydaje, że no po prostu to jest taki mój protest przeciwko temu, że do każdej broni w grze Battlefield pięć dołącza się praktycznie lunetę, co jest całkowicie niepotrzebne po pierwsze, a po drugie nigdy tak nie robiono. Lunety w drugiej wojnie światowej, podczas drugiej wojny światowej były dalej bardzo drogą zabawką i wyposażono właśnie w lunetę wyłącznie karabiny snajperskie. Tutaj ta luneta jest uzasadniona, jednak jakby dodano zwykłą wersję K trzydzieści jeden, karabinek właśnie, to on też by mi się wydaje bez większego problemu się sprawdził. Moje zda-, moim zdaniem jest to naprawdę solidna g-, broń w grze Battlefield pięć. Ja ją szczerze powiedziawszy polubiłem, jest naprawdę fajna, celna. No oczywiście ciężko tu mówić, czy twórcy próbowali odwzorować nabój stosowany w tej broni. Jeśli tak, no to naprawdę mi się to udało. Broń jest naprawdę dobrą i solidną bronią, która sprawdza się na naprawdę różnych dystansach. Jeśli chodzi natomiast o tą broń w grze Battlefield pięć, to wiadomo, nie mogła ta broń pojawić się na polach drugiej wojny światowej, dlatego że armia szwajcarska, Szwajcaria nie brała udziału w działaniach podczas drugiej wojny światowej. Jednak pomimo tego tak, wydaje mi się, jest to naprawdę ciekawa broń, którą warto sobie przetestować. Jest to naprawdę coś ciekawego, interesującego. Szkoda, że tak mało tego typu broni dodano do gry. Jeśli twórcy poszliby tym tropem, to naprawdę, naprawdę mi się wydaje, sporo różnych karabinów można byłoby do gry wprowadzić, a tak, no niestety takiej możliwości twórcy nie wykorzystali moim zdaniem w pełni. Ja już powoli będę kończył. Napiszcie, co myślicie o karabinie K trzydzieści jeden łamane na czterdzieści trzy. Jak wam się ta broń podoba w grze Battlefield pięć? Napiszcie, czy pojawiła się ta broń również w innych grach, czy wykorzystano ją w innych produkcjach, jeśli tak, to w jakich. Z mojej strony to tyle. Jeśli film wam się podobał, no to zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał, komentarze jak zawsze są dla was. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, no i cześć!